Drugi mecz wieczorny z minionego piątku to tak dość, wydaje się, ciekawy twór, bo można powiedzieć, drużyna, która przegrywa u siebie, jest drużyną, którą ciężko zbesztać, a raczej właśnie chwalić, a ta, która wygrywa, która przyjeżdża, z tego, której, o którym mówiliśmy kiedyś, że to jest typowy stół z czterema nogami, dostaje piątą nogę, co robi z niej oczywiście konstrukcję przesztywnioną, ale jednak nie jest to kisiel.
Hmm. A propos tego ostatniego słowa, to Patrykowi brakowało jednego do zrobienia tego wstępu. Ja podałem kisiel i generalnie <laughs> okazało się, że dokładnie o to mu chodziło. Cześć Patryku, witajcie serdecznie kochani.
Cześć kochani, cześć Darku. Oczywiście nie o to mi chodziło, ale uznałem, że jak już podałeś, to, to, to jest jakieś przeznaczenie i to słowo musi paść.
Tak jest, witamy serdecznie wszystkich na kanale Park Maszyn. Działo się w tym meczu, bardzo ciekawy mecz, bo z jednej strony mamy Grudziądz, który zbudował te apetyty, no i trochę nawet wyczuwałem taką dość odczuwalną falę populizmu w stronę, czy populizmu, vox populi można powiedzieć, głosu ludu, że jednak ten Grudziądz to jeszcze pokażę wszystkim, bo czekajcie, ale potem okazało się, że nie, no to z ostatnio z Grudziądzem, no to wiadomo, to tak miało wyglądać, no ale teraz hejt po socjalach poszedł, bo jednak ani Tor, ani Pawlicki się nie sprężyli ze sobą. No a z drugiej strony mamy Gorzów, który właśnie, który miał te cztery nogi i tej widać, że naprawdę tej laski to, to, to brakowało, a teraz ta laska, można powiedzieć, że już no, zaczyna trochę sensu mieć, co?
Laska nebeska, czyli te wakacyjne miłości, jak to mówią w Czechach, tak, chociaż mówimy oczywiście o Duńczyku, który mówi po polsku bardzo fajnie. W każdym razie, mm, tak, kochani, socjale. To jest bardzo ważna rzecz, bo to też u nas istnieje. Niestety, niestety, taki twór, takie czasy.
Tak jest.
Patronite kropka p l łamane na Park Maszyn. To jest nasza strona, gdzie można dołączyć do nas, do bycia naszym sponsorem, producentem, wspierającym, pokazać, że wam trochę bardziej zależy niż na takim lajkowaniu zwykłym i też wtedy zapraszamy do bliższego kontaktu na różnych grupach zamkniętych, otwartych, półotwartych, półzamkniętych, czy też rozmawiania gdzieś na jakichś innych platformach niż tutaj, tak naprawdę w tych komentarzach pod meczem.
E, więc rzeczywiście Instagram, oczywiście Twitter to jest Park Maszyn, a na Facebooku tam ja wrzucam samodzielnie posty, yy, za które jestem coraz częściej chwalony przez pana Darka. Yy, Maszyn Park.
Ja po prostu mobilizuję, <laughs> bo przybywa tam, tam trochę, przybywa.
Aha.
Gwoli grzeczności witamy oczywiście Pawła Jędzurę, który jest już nam, naszym czwartym członkiem zarządu, więc Park Maszyn, można powiedzieć, to taki mały klub żużlowy, tylko bez zawodników i nikt się na niczym kompletnie nie zna.
Witaj. Tak jest. Yy, właśnie. I ten mecz. Ten mecz yy, dość ciekawie się układał, bo ja tak yy, muszę powiedzieć, że byłem w pubie, kiedy yy, to trwało na żywo, więc musiałem z odtworzenia potem obejrzeć. I tak mówię, o, o, dzieje się, dzieje, dzieje, tutaj yy, pokazują zęby, zębiszcza yy, zawodnicy z Grudziądza, a potem niestety zaczęło się to rozjeżdżać, totalnie kilka ciosów wyprowadziła Stal i było tak naprawdę no już taki mocno kiwający się ten przeciwnik na tym, na tym ringu, w tym ringu, więc już potem było coraz gorzej i taka łaska na końcu w postaci tego, że Bartek już, już mu się odechciało jechać, już mu wystarczyło treningu przed Gorican dzień później i, i tutaj wystąpił inny zawodnik, a, a ten wynik właśnie się tak nie rozjechał jak mógł.
Mm. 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 Hmm.
Nawet no, na wisienka na torcie tego meczu to oczywiście pięć jeden zrobione, więc przez, przez miejscowych.
Tak. Tylko z tego tortu już trochę kremu zostało zdjęte z góry, więc generalnie ta wisienka lekko się zapadła. Ale rzeczywiście, no oni, że tak jak wszyscy zauważyli, oni, czyli Grudziądzanie, kompletnie nie mieli startu. Problem był, może zastanawiałem się po prostu oglądając ten mecz, czy to Grudziądz taki słaby, czy to jednak Stal tak mocna, bo Stal naprawdę dopasowała się i na start, i na dystans. Tam naprawdę byli zawodnicy, którzy potrafili walczyć, ale z drugiej strony też mieliśmy trochę takiego cicho-ciemnego Pedersena, który gdzieś tam urwał punkty, potrafił się napędzić i zrobić świetną akcję. Gdzieś mieliśmy K K-a, który widać, że naprawdę to nie jest ten sezon co rok i dwa lata temu, tylko tutaj K K już yy, może nie pokonuje jeszcze, bo chyba Hansena pokonał z takich większych i znaczy nie robił punktów na liderach dzisiaj, to mimo wszystko ich trochę zrobił w niezłej był dyspozycji. No i właśnie mamy do tego jeszcze Jakobsena, który też nie był liderem, ale śmierdział tam bardzo i czasami naprawdę nieźle.
Mm, tak, tak, to właśnie to jest to, że, że właśnie tak jak mówiłem wcześniej, że jest dużo do chwalenia, jest tak naprawdę do Z besztania tylko ten Pawlicki, który totalnie, no po naprawdę świetnym początku sezonu, jak to, jak to nie, nie, nie mówić o tym, mm, o jego, o jego poprzednich sezonach, to jednak tutaj było gorzej, ale właśnie i, i ten Jakobsen, i tak jak Darek powiedział, ci dwaj liderzy i też juniorka, która naprawdę pojechała fajnie w tym meczu, przede wszystkim w tym biegu juniorskim, a, a przyjezdni to, no, to już widać, tak jak mówię, piątka do tej czwórcy, do, do, tej, do tego kwartetu doszedł piąty, jest fajny kwintet i przy takich zawodnikach można sobie teraz szafować tymi juniorami, jakimi się tam chce i, i nie patrzeć na ich formę tak naprawdę w ogóle.
Mm. Mm. O. Mm. Włączył mi się taki zacierz, jak mówiłeś, bo a propos braci Pawlickich, bo chciałem już sparodiować tytuł braci Coenów, że to nie jest kraj dla starych Pawlickich, ale stary Pawlicki, <laughs> pozdrawiamy Piotra Seniora oczywiście, <laughs> natomiast nie no, nie mamy nic do braci, ale Piotrek tam nie zachował się na najlepiej, jeśli chodzi o mecz z Ostrowem, a tutaj Przemek, Przemkowi nie poszło, ale tak naprawdę szkoda, to był jedyny zawodnik tak naprawdę, bo i nawet ten uzbiera, zbierający zer, zera dzisiaj Krakowiak gdzieś tam jednak pokazał się, że może się nadziać na tylnie koło, czy prawie że przeciwnika, próbując go gonić jeszcze na pierwszym okrążeniu, to jednak Przemek był mocno, ale to mocno niewidoczny, tak naprawdę nie istniał i szkoda, bo to jest, to jest już taki mocny zjazd, drugi mecz i to może martwić. Ale mimo wszystko ten, to spotkanie dało się oglądać, jeśli chodzi o, o ściganki, bo naprawdę to, że nie wiem, nie pamiętam, zaraz sobie spojrzę na Guru Stats, ile to było. Natomiast mimo wszystko i Kasprzak miał świetną prędkość w biegu czwartym i fajnie, fajną zwycięską walkę z Pedersenem stoczył Anders Thomsen. No i yy, Zmarzlik, bieg siódmy, nie wiem czy chyba jeden z dwóch biegów tak naprawdę, może pościg tego meczu. Zmarzlik kontra K K. Naprawdę najpierw genialne skrócenie dystansu przez Bartka i potem, kiedy wydawało się, że już ucieknie do przodu, K K nagle odpala piąty bieg.
No właśnie, to jest to, że, że wydawało się, że, że ten Bartek na początku tak troszeczkę no, yy, kuleje, bo ten pierwszy bieg, gdzie przyjechał trzeci, to tak naprawdę nawet za, za tym Thomsenem to, to nie pędził, żeby gdzieś tam przedrzeć się przez niego i to jego, i to goń, on miał być tym goniącym e, prowadzącego w tym, w tym biegu, a, mm, a tam oczywiście był Niki Pedersen, który fantastycznie blokował Thomsena i świetnie się tu właśnie pokazał.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wydawało się właśnie tutaj, że no, mogą to zrobić, skoro Niki ogrywa tych najlepszych i Bartek wcale nie jest w takiej formie, to te, te trzynaście dziesięć, które było po tym czwartym biegu, wydawało się, że no, zapowiada tutaj ciężką walkę i przeprawę.
Mhm. Mhm.
Jednak było inaczej, ale tak jak mówisz, były biegi na przykład ten, w którym już wiadomo, mecz już przegrany tak naprawdę, ale w którym Jakobsen wygrywa, to też Świetnie oglądało się jego w tym czternastym biegu, gdzie fantastycznym atakiem zostawił w tyle, no miodzio, tak jak mówisz.
Tak, tak, tak. Mm. Mm.
E, Woźniaka i Hansen.
No i pognał jak zmarzlik, prawda?
No właśnie. Um, a z drugiej strony właśnie ten trzynasty bieg, gdzie Pedersen z, z K K-em przegrywają z Kretesem, a potem w piętnastym się jakby odradzają i Thompsona też świetnie K K z kolei blokuje, bo Niki leci do przodu, e, oczywiście nie rozglądając się za nikim.
Mm. Mm.
No i jedenasty bieg, moim zdaniem to jest najlepszy bieg, gdzie, gdzie z, z dwa cztery wychodzą chłopaki na cztery dwa, czyli Niki właśnie i znowu z K K-em oni robią najlepszą robotę tak naprawdę w tej drużynie i, i właśnie i Niki, który musi wyprzedzić Hansena i Krzysiek, który naprawdę sobie świetnie radzi z Woźniakiem, który jest naprawdę w dobrej formie tego dnia, jednak przyjeżdża ostatni.
Nie, nie? Tak, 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 tak. Mm. Mm.
No i szkoda tego tak naprawdę Jakobsena w dwunastym, że się wywrócił tak naprawdę jadąc na tym pierwszym, pierwszym wirażu. Moim zdaniem w pełni dobra decyzja, bo jednak nie było kontaktu i on po prostu nie wiedział, co zrobić, to się położył, bo jakby się gdzieś napędzał, ale jednak ten Thompson był przed nim i, i, i spowodował upadek, ale no bez kontaktu.
Mm. Tak, skoro reżyserka wrzuca nam Gorzów, to w takim razie przejdźmy sobie, Patryku, do laurek dla tych, którzy, można powiedzieć, łapią mocny wiatr w żagle, bo do tej pory było tak, że ten Gorzów był blisko wielokrotnie i e, coś tam, no wiadomo, oprócz tego był ten mecz w Lesznie, gdzie byli mocno waleczni, tak, ale mimo wszystko e, ten mecz prawdopodobnie zostanie, no nie wiadomo jeszcze, jest póki co remis, ale niektórzy właśnie ćwierkają coraz mocniej, że ma być zrewidowany na korzyść Leszna, ale z Toruniem i z, właśnie teraz z Grudziądzem, wcześniej przegrana tylko dwoma punktami z Lublinem, kiedy jeszcze nie byli wkręceni przede wszystkim Thompson i Vaculik. No Thompson potwierdza, bo jeszcze będzie odcinek o Grand Prix, ale potwierdza, że chyba coś u niego drgnęło, bo i tam dojechał przecież do finału i tutaj w tym meczu pokazywał się już jak ten z najlepszych lat, kiedy, który to potrafił naprawdę robić kapitalną robotę, bo liderzy, liderzy liderami, ale to, co Vaculik rok temu, przepraszam, Thompson z Woźniakiem robili, tego brakowało ostatnio. I tutaj jakby nawet to właśnie ich pięć jeden to jest chyba taki, chociaż Szymek nie pojechał super rewelacyjnego meczu, to jest chyba taki naprawdę skowronek i to całkiem, no nie powiem, że spasiony, tak, ale za mały też nie jest.
No tak, no Vaculik robi komplet, nie jedzie już piąty raz.
Mm.
Tutaj mamy zmianę za niego. Jedzie no, Hansen, wtedy wiadomo, Woźniak, Thompson i Jasiński w piętnastym biegu za Zmarzlika, który no lekko się podpalił i, i, i wiadomo, że tam wykręciło go na, na końcu stawki, był wykluczony z biegu.
Mm.
Ale właśnie, to jest to, że ten Thompson pokazując tutaj naprawdę to świetne ściganie, prędkość i tego, że się nie bał, to mi imponowało, że jednak z tym Nikim to jednak jechał jak równy z równym, w sensie takiej zawziętości i gdzieś nawet jak Niki go próbował wypchnąć, to on się nie, nie przestraszył nigdy, zawsze gdzieś tam docisnął mocniej, naprawdę jak, jak naprawdę, no może nie równolatkowie, ale z podobnym bagażem doświadczenia.
Mhm. Mhm.
On pewnie zna, zna Nikiego, też nieraz jeżdżą też teraz w lidze duńskiej i wiadomo, tyle lat jeżdżenia to też nie jest tak, że Thompson to jest jakiś tam
Mhm. Świeżak, tak jest.
podlotek, to, <laughs> właśnie. A naprawdę pokazał to jadąc w finale Grand Prix, tę inauguracji, że, że naprawdę jest teraz w dobrej formie. No i tego Vaculika brakowało i on był lekko pogubiony, a tutaj już totalnie zupełnie inny człowiek, inny Słowak.
Mhm.
A Bartek, no Bartek, jak Bartek, no oprócz tego, że ten K K go dochodził, to potem te dwa ostatnie biegi to widać było, że jak już się rozkręcił, um, wszedł na te obroty jego, właśnie uznał, że to już wszystko ok, gotowe na Gorican, to z tego piątego biegu zrezygnował, a juniorka, no niestety, ten Bartkowiak fatalnie, można powiedzieć, że u siebie jechał, bo, bo ostatnie sezony spędził w Grudziądzu i ten bieg juniorski tak fatalnie wyszedł, że gorzej chyba być nie mogło, bo raz, że oczywiście Łobodziński, za, za chwilę o nim powiemy, świetnie tutaj wyszedł, ale no, minięty dwa razy identyczny sposób na wyjściu z drugiego łuku.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, najpierw właśnie tracąc drugą pozycję, potem trzecią, e, pierwszą, potem drugą, więc ostatecznie no słabo to e, wygląda, chociaż no niby dwa plus jeden to nie jest aż tak źle, no średnia jeden zero, ale Stojanowski za to robi swój pierwszy w życiowy, życiu punkt w Ekstralidze.
Mhm. No. Hmm.
Wiadomo, po wykluczeniu Jakobsena, ale jednak punkcik.
Tak. To, to jest dla mnie tak, ten Gorzów teraz, bo, bo tak, seniorzy, w sensie liderzy robią póki co najlepszy wynik w tym sezonie, trzydzieści jeden punktów w tym meczu i biją liderów grudziądzkich, którzy robią czternaście, o nich za chwilę. Natomiast mimo wszystko oni robią, nie wiem, nie wiadomo jeszcze ile jutro zrobią liderzy czterech zespołów, które będą jechały, natomiast jutro, czyli w niedzielę. Natomiast jeśli chodzi o to, co do tej pory, to rzeczywiście to jest czub tabeli od dwóch kolejek. Tam już żre coraz lepiej w tym Gorzowie. Druga linia też solidnie, to jest mniej więcej środek tabeli. Tam Hansen można powiedzieć, że teraz, który jedzie jeden sześćdziesiąt trzy średnią, jedzie jak jedzie, tak powinien jechać. Ja od niego więcej nie oczekuję. Ale ten Thompson, który dzisiaj dwa czterdzieści robi, jedenaście plus jeden, a właśnie, bo nie powiedzieliśmy punktów, no to zaraz szybko przelecę, no to Anders też widać, że troszeczkę do, dochodzi do tej formy.
Mamy Bartka, który ma prawie dwa sześć, chyba bodajże najlepszą teraz średnią póki co nadal. E, mamy dwa szesnaście Woźniaka, dwa Waculika i potem mamy jeden sześćdziesiąt Thompson i Hansen. To przy słabych juniorach naprawdę jest niesamowity, jeszcze szczelniejszy niż rok temu fundament. Patryku, może powiedz punkty i jeszcze czy chciałbyś coś o Gorzowie, czy przechodzimy do Grudziądza?
Nie, myślę, że już możemy przejść, bo tutaj się nachwaliliśmy, wiadomo, że e, no, no po prostu świetnie cała drużyna pojechała i tak naprawdę ten wynik mógł być dużo wyższy, pewnie gdyby nie ten Vaculik i Zmarzlik, dlatego taki, a nie inny tytuł tego odcinka, ale właśnie, przejdźmy właśnie te, te punkty.
Hmm.
Szymon Woźniak osiem plus jeden, Anders Thomsen jedenaście plus jeden, Martin Vaculik dziesięć plus dwa, ale w czterech startach, Patryk Hansen, czyli komplet płatny, Patryk Hansen dziewięć plus jeden, Bartosz Zmarzlik dziesięć plus jeden, też w czterech startach, Mateusz Bartkowiak i dwa plus jeden, Jakub Stajanowski jeden punkt i Wiktor Jasiński w jednym swoim biegu był wykluczony.
Czyli komplet, tak jest. Hmm. Ja chciałem zażartować, że chociaż to dziesięć plus jeden Zmarzlikowskie to nie komplet punktów, ale płatne prawie jak za komplet. To w takim razie G K M Grudziądz, Patryku, przejdźmy tutaj punkty tych zawodników i właśnie jakie wnioski po tej dotkliwej bądź co bądź porażce.
Tak, no fatalny Pawlicki w czterech startach jeden plus jeden, um, czyli naprawdę no, najgorszy zawodnik, można powiedzieć, swojego zespołu, bo Krakowiak pojechał w dwóch, ale przynajmniej gdzieś tam łapał się na tą szprycę i walczył.
Hmm.
Krzysztof Kasprzak jedenaście plus jeden, ale w siedmiu tak naprawdę startach. Fredrik Jakobsen siedem plus jeden, to też przy, też przydarzyło mu się wykluczenie, a więc solidne te punkty jak na te cztery, w których punktował.
Mhm.
Zakładam, że to, to, to wykluczenie też skończyło się jakimiś się punktami, przynajmniej dwoma. Niki Pedersen trzynaście punktów w sześciu startach, Kasper Łobodziński trzy w dwóch startach, Kasper Pludra cztery plus jeden w czterech startach, przy tym jeden upadek i Norbert Krakowiak zero i zero.
Mhm. No właśnie, trochę takie problemy toczą ten zespół mimo wszystko, bo w zasadzie każdemu z nich spada średnia, tylko że w przypadku na przykład Nikiego Pedersena, który jest najlepszym zawodnikiem nie meczu, ale zespołu, to jest dwa trzydzieści pięć, dwa szesnaście w tym meczu i, i, i oprócz tego Kasprzak, Jakobsen, no właśnie, Jakobsen wydaje się jest na fali wznoszącej niedawno i coraz lepiej się prezentuje. Na, na początku wrażenie wielkie i optyczne, i punktowe robił Norbert Krakowiak, a teraz to właśnie ten, który można powiedzieć z większą presją miał jeździć, czyli bo ze względu na bycie U dwadzieścia cztery, nie U dwadzieścia trzy nie może wchodzić i tam kąsać, to też wiadomo, Chociażby nie było, przepraszam, przez to, że Krakowiak jeździ dwa razy za, za Z Z-kę, to jednak od początku się wchodzi w ten mecz, tak? A nie trzeba czekać na szansę później. No ale z drugiej strony właśnie oprócz takich pozytywnych sygnałów mamy Przemka, kolejny mecz i można powiedzieć, no trochę tak Norbert, nie? Póki co też lekko musiał przystopować.
No właśnie, ale też wydaje się, nie wiem, Darku, mówiłeś przed meczem, że przed nagraniem, że masz jakąś teorię na temat tego, bo ja na przykład nie wiem dlaczego, czy Jakobsen, będąc naprawdę w dobrej formie, nie jechał chociaż raz za tego Pawlickiego i czy, czy, czy naprawdę Niki Pedersen nie mógł jechać też, bo przyjechał z Z Z-ki i, i, i nie, nie pojechał jako no, rezerwa taktyczna.
Mm.
Tak naprawdę też nie wiem, czemu tego Pludrę puścili za, za Łobodzińskiego, skoro, skoro Łobodziński fantastycznie się pokazał w tym biegu juniorskim.
Mm.
No pomknął naprawdę, moim zdaniem, no, jeden z największych postępów, przynajmniej w tych juniorskich robi od dwóch meczów, więc się naprawdę go świetnie ogląda.
Mm.
No pewnie tam większe nadzieje pokładają w tym Pludrze, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby w momencie, kiedy on zdobywa więcej punktów, to, to daje się szansę jednak temu Pludrze, nie wiem, może ma jakiś taki kontrakt.
Słuchaj, szarża szwoleżerów, tak? Chyba Grudziądz czy okolice szko- jak, chyba z jakiejś szkoły jeździeckiej yy, słynęły, także być może o to chodzi, o fantazję ułańską.
Mhm. Pana Ślączki.
No wiesz, nie, no prawdopodobnie było tak, że wiesz, ktoś przyleciał do parkingu grudziądzkiego, słuchaj, Bartek nie jedzie. O Jezu, dobra, to nie robimy. Tak mniemam.
Nie wiem, mo, mo, może tak, może tak, ale no może tak po koreańsku faktycznie.
Chodzi oczywiście o robienie zmian.
Mhm. Może faktycznie po koreańsku chcieli się zachować, ale no jednak to się walczy, do końca jest się u siebie i, i, i jak są twoi kibice, to jednak trochę tak dziwnie wygląda, jak nie stara się do końca chociaż ten jeden punkcik więcej zdobyć, no ale pewnie to <laughs> właśnie, dokładnie.
Hmm. No mamy tu teorię trochę gdańską, nie?
Dobrze, że Z Z-ka była. Chociaż tu właśnie Z Z-ka sporo nie pomogła, bo dwa zera, dwójka i trójka to nie za dobry wynik.
Aha. Mm. Mhm.
Na pewno Wadim tutaj bardziej by się postarał.
Tak, tak, tak. No właśnie, nawet ten Wadim, nie dość, że wojna i że Rosjanin, to jeszcze tutaj było dziesięć, siedem plus trzy, sześć, teraz pięć.
Mhm. No, nie pomaga tej drużynie, nie pomaga na pewno.
No nie, nie, nie.
A tutaj, no to nie wiadomo co z tym Pawlickim, bo on tak naprawdę już pikował w dół z tą swoją formą w zeszłym meczu i widać, że to jest jakaś taka równia pochyła i naprawdę no, nie wygląda to dobrze, tym bardziej, że u siebie tak fatalny wynik.
Mm. Mm.
Nie wiem, Naprawdę bym się spodziewał więcej, czy właśnie mniej po Kasprzaku, a on naprawdę pokazywał tą, tą siłę, tą moc i to, że może wrócić ten stary Kasprzak i kto wie, czy nie będzie on w końcu liderem obok Pedersena.
Mhm. Mhm. Ja mam taką teorię, że po prostu te najlepsze fury Przemka były na myjce po prostu i tutaj musiał jeździć właśnie w tych z zeszłego sezonu, no bo to tak to trochę wyglądało. Nie śmiejąc się oczywiście, bo problemy są zawsze poważne i trzymamy kciuki za Przemka, ale właśnie to był bardzo niewidoczny zawodnik. To, ten mecz jest idealnym przykładem tego, dlaczego ważna jest, ważne jest posiadanie dwóch formacji. Nie, że nie to, że juniorzy robią wynik, tylko albo, albo robią to trzy bardzo wyrównane formacje, albo dwie bardzo silne i jedna słaba, albo dwie bardzo silne i jedna mega słaba. Tak to różnie bywa. I tu zobacz, Grudziądz, i jeśli chodzi o drugą linię juniorów, ma przewagę nad Gorzowem, ale przegrywają przecież dwunastoma punktami. Jak to możliwe?
Hmm.
No bo największe różnice robi się na liderach. Jak lider nie pojedzie, to zamiast, nie zrobi zamiast siedmiu, cztery czy trzy, tylko zamiast czternastu zrobi no, piątkę, tak? I to jest spora strata.
No dokładnie, więc yy, tak naprawdę no chyba ja przewidziałem, że będzie czterdzieści osiem czterdzieści dwa, że troszeczkę wyżej niż, niż mi się wydawało, ale no kto się mógł spodziewać takiego wyniku Pawlickiego, gdyby on pojechał na tym poziomie chociaż tych siedmiu punktów czy ośmiu, to, to już wiadomo, że zupełnie inaczej by to wyglądało, chociaż zaskoczyła mnie trochę ta postawa Nikiego, że to aż tak świetnie faktycznie dalej jest w tym sztosie no, od początku sezonu.
Mm. Mhm. Mm.
No i ten Krakowiak, nie wiadomo, czy to taki też wypadek przy pracy, czy gdzieś tam razem ten, że było taniej te, na tę myjkę oddali te szkapy z Pawlickim, <laughs> czy, czy co, ale totalnie jak nie on.
Karcherem po pyskach przeciągnie. <laughs> Tak jest. No właśnie, właśnie.
No.
Z drugiej strony mamy też, kończąc temat Grudziądza, juniorów, którzy myślę, że tak jak właśnie Jakobsen w tej drugiej formacji idzie do przodu, tak, bo właśnie U dwadzieścia cztery plus drugi doparowy, czyli Kasprzak, oni naprawdę solidni są w tym Grudziądzu, tak? Tutaj robią te punkty, które powinni robić. Patrzę sobie teraz, że Grudziądz, no proszę, w pierwszej, drugiej kolejce to była trzecia formacja, jeśli chodzi o drugą linię. W zeszłą kolejkę aż dwadzieścia dwa punkty zdobyli, chociaż oczywiście wiadomo, więc to jest niesamowity wynik. Natomiast teraz jakby robi się problem, ale mamy też juniorów, którzy z czkawką, powiedzmy, jeśli chodzi o ostatni mecz, bo wiadomo, kto był przeciwnikiem, to jednak chłopaki, no ty masz teorię na temat Łobodzińskiego, tak, że chociaż po punktach to może nie jest już sztos jakiś, to jednak facet rośnie w oczach.
Mhm.
No to właśnie tym bardziej dziwi mnie to, to zmiana jego, no, no. Jeszcze jakąś taktyczną zrobić właśnie, żeby tam Pludra pojechał, no ale nie wiem, może to, jakby no nie jesteśmy w tym warsztacie, w tym parku marzeń ich, tylko jesteśmy w naszym, więc tak naprawdę dużym, dużym przecież błędem obarczamy te nasze analizy, bo, bo nie wiemy, jak to tam wygląda w środku, tylko możemy teraz to z perspektywy widza, kibica na stadionie.
Mm. Mm. Mm.
No i tak to wyglądało, ale, ale no tak czy inaczej porządne siedem plus jeden jak na formację juniorską, więc z kimkolwiek by nie jechali, to to ładnie wygląda.
Tak jest.
I tyle. Rider meczu, Darku.
Rider meczu, no ciężko tutaj naprawdę wybrać, bo z jednej strony Vaculik w końcu naprawdę to jest ten Martin, na którym warto polegać, dwa razy po pięć jeden wygrywa, dwa razy wygrywa bieg, więc średnia trzy zero. Myślę, że riderem meczu dla mnie jest Anders Thomsen, który chociaż Vaculik to jest super rzecz, to jednak ja mam chyba taką dziwną tendencję, albo inaczej, gdyby Vaculik z urzędu dostał, bo zrobił najwyższą średnią um, i też oddał bieg, no to Thomsen dostaje tego właśnie, co tam te, te wiesz, rajstopy, maszynkę do golenia, tak, i, i perfumy dla, dla kobiety. Mocne drugie miejsce. Fantastyczny występ w końcu.
Wiesz co, no, ja, ja jakby patrzę trochę z perspektywy tego, że jednak mu średnio szło na początku i, i tak naprawdę to nie był do końca ten e, Vaculik, co, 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 co był w zeszłych sezonach, gdzie naprawdę średnio robił od, od wielu, wielu lat powyżej dwóch, a tutaj mm, ostatecznie mm, zdobywa ten właśnie płatny komplet i za to, że w końcu wziął się e, i naprawdę wyglądał jak ten, ten właśnie najbardziej klasyczny e, w sztosie Vaculik, więc ja daję to Vaculikowi.
Mm. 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 No i całkiem zasłużenie.
A,
A, a?
a następna kolejka?
Oj, panie, panie, tu jest, <laughs> można powiedzieć, ja to sobie taki tytuł zrobiłem, myśląc o, tych, o tym, co czeka obie drużyny. Zawsze można y, zmazać winy, y, czy się wylizać, bo w zeszłym roku y, Grudziądz podejmował Toruń, to był ten pierwszy nasz odcinek live, Patryku, y, połączony, tak, z Mistrzostwami Polski indywidualnymi, dobrze pamiętam. Y, I wiadomo, jakie tam były problemy, bo Jack Holder i Nicki Pedersen złości, złączyli się w miłosnym uścisku i ucałowali bandę, choć każdy w inny sposób. Natomiast Gorzów dostał po pysiu od Częstochowy dwoma punktami, tam Kacper Woryna się obudził. Więc myślę sobie tak, no cóż, Toruń ma swoje problemy, ale <laughs> poczekajcie, to już oprócz Ostrowa naprawdę tutaj jest sporo, czasami bywa zamieszania, jeśli chodzi o te zespoły, bo każdy moim zdaniem może się obudzić. Grudziądz ma świetną okazję do zmazania właśnie zmazania winy, czy, czy zapomnienia o tym.
Szczególnie Przemo.
Tak jest. Szczególnie Przemo. I tu naprawdę może być wygrana, więc spodziewam się, że będzie czterdzieści sześć do czterdziestu czterech dla Grudziądza. Inaczej nie jestem w stanie obsadzić. Gorzów z Częstochową, no Częstochowa nie wiadomo, to nie, nie do końca zwycięstwo z Ostrowem. Nie wiem, czy słyszeliście, ale pies mi się wydziera. Natomiast Gorzów jednak rośnie w siłę i tutaj podejrzewam, że z problemami takimi, no juniorka Częstochowka, Częstochowska zrobi dobry wynik tam. Więc tak mi się wydaje, bo jednak no, jeszcze to nie jest ten Paluch, tak? I Bartkowiak też widać, że nie aż w takim sosie.
Znaczy, ja powiem tak, że oni sobie średnio radzą w tym sezonie, więc nie mówimy o, a nie mówimy tylko o drugim biegu, tylko o juniorce in general.
No, ale tak, tak.
Więc ja myślę, że właśnie ta juniorka to tak no, musiałaby się mocno odbić, żeby dobry wynik zrobić.
Pro... Problem, że ta Częstochowa nie wiadomo jak ten Lindgren yy, i nie wiadomo jak ten Woryna, bo tam Smyk też to wiadomo, on będzie i wyskakiwał prawdopodobnie i jechał tak średnio. Madsen jest tylko pewnym punktem, to czterdzieści osiem do czterdziestu dwóch dla Gorzowa.
Ja myślę, że podobne wyniki jak ty. Myślę, że może czterdzieści siedem czterdzieści trzy dla Grudziądza, jak tam sobie poukładają te sprawy, tym bardziej, że mają mecz meczu u siebie, to, to dziś może też inaczej się można przygotować łatwiej, a, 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 a no właśnie, a ta, ten Gorzów i tych pięciu zawodników, te pięć filarów, myślę, że też powinno u siebie trzasnąć ten, ten, um, tą Częstochowę.
Hmm. Tak. Tak. Zawsze możemy się mylić.
Patronite <laughs> tak, patronite kropka p l łamane na Park Maszyn. Jeszcze raz zachęcamy do tego, by zostać naszym sponsorem slash wspierającym. Park Maszyn na Twitterze to oczywiście to samo co na Instagramie, a na Facebooku, tam gdzie ja rządzę niepodzielnie, małpa Maszyn Park, tam znajdziecie nasze konta, tam, tam możecie z nami pogadać, powrzucać coś nam, sobie, innym, podzielić się czymkolwiek, także tam zapraszamy.
<laughs> Oj, duża małpa. <laughs> Dziękujemy serdecznie za uwagę. Polecamy się na przyszłość. Do zobaczenia już w kolejnych odcinkach.
Trzymajcie się. Hej.